Hej ciasteczka, dzisiaj robię pyszne jajeczka wielkanocne. Jakie mamy tu jajka? Kacze, kurze i przepiórcze. I co z nich zrobiłam? Popatrzcie, pyszne, a jak szybko się robi, a jak ślicznie będą wyglądały na stole i na pewno i dorośli, i dzieci się skuszą. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, dajcie łapki w górę, w komentarzu napiszcie, jakie jajka, jaki wy macie pomysł na jajka. Jestem jak kurczaczek, dzisiaj będę robiła właśnie zajączki, kurczątko i jeszcze jakieś inne dodatki z jajek. Święta się zbliżają, więc pokażę Wam, jak ozdobić ten stół świąteczny, albo jak podać właśnie jajka, jak zrobić, żeby były fajne, super, ekstra. I weźmiemy sobie jajko. Właśnie mam tu ugotowane jajka kurze. Je to chyba jest kacze, ale nawet właśnie nie wiem, gdzieś ugotowałam. I jajka przepiórcze. No tu mamy pomidorki, taka pasta z żółtek i z chrzanu. No dodatki na oczka, na uszka. Wykałaczkami sobie przymocujemy tutaj właśnie jakieś uszka pewnie. Dobra, to tak, odkrawamy sobie tutaj końcóweczkę, tak żeby tak nam króliczek stał. Aha. Tak, tylko nam to nie tak miało być, bo nie, żółtko powinno być niżej. Dobra, to to wykorzystam w takim razie na kurczątko. Dobrze, zetniemy tutaj czapeczkę. Zrobimy najpierw kurczątko. A, jakie żółtko się patrzy, dwukolorowe. No. Tutaj wgrzebiemy sobie trochę żółtka, żeby zrobić miejsce na tą masę właśnie chrzanową. Tak trochę zostawimy jajka. Nałożymy teraz właśnie tutaj żółta. O, piękne żółtka były idealne. Są żółte, fajne. Tak. A może jeszcze trochę. Pyszna ta masa. Chrzan ostry. Dobra, dajemy mu czapeczkę. Już jakiś kształt nam się robi. Teraz damy, tu mam pieprz czarny. Damy oczka. Jedno oczko. Czy co, jestem ślepa, ja mam okularów. A tak namacanego. Dobrze, drugie oczko. Tak, troszkę to kurczątko wyjechało nam. Teraz damy mu tu z papryki, zrobiłam takie dzióbki. Przygotowałam, więc mu tu od razu wbijemy. O, proszę. I mamy piękne kurczątko. Tutaj już ląduje na nasz talerz świąteczny, zielony, żeby już było pięknie, ładnie. O, super. Zrobić zająca. <laughs> Dobra. Musimy mieć tu żółte uszy. No to próbujmy. Tak właśnie. O, trochę za dużo uciąłem. Nawet taki niższy zając. <laughs> Niech będzie. I teraz takie uszka zrobimy mu. Tak.
Tak, tu nam zostanie jedna ćwiarteczka. I teraz wykorzystamy do tego wykałaczki, bo żeby nam się dobrze trzymało, więc teraz o, najpierw sobie tu pijemy. Tak. Nam to nie wypadło. Ajajajajajaj. Dobra jest. I teraz tutaj sobie mocujemy. A wypadło. Dobra, dobrze, że mamy jeszcze jedno. Zaraz wykorzystam drugie. Myślę, że to będzie lepiej tu będzie się trzymało. Tak, to nie spada. Jest. Ucho jest. Akurat. Łatwiej mi będzie wbić tutaj. Tamta była miękka masa, więc fajnie się ten pieprz trzymał. Tutaj jest białko, więc tutaj można było ewentualnie zrobić otworek. I wtedy właśnie to tak zrobimy nożem. Można mniejszy nóż do tego, tak ciut tutaj, żeby mu zrobić nosek z papryki. Tu kroimy sobie kawałeczek. Tak i o. I włożymy tutaj, jak się uda. Trochę mocniej. Nie uda się. Może się uda zaraz. Jest dobra. No i co? Króliczek ląduje tu. O, fajne, patrzcie, jakie ładne, no jeszcze te zielone. No fajnie, bo tu jajka, no jajka, wiadomo, że jajka, w święta jemy jajka, to w różnej postaci, tu można sobie właśnie jeszcze jakieś masy dać, z chrzanu oczywiście będziemy jeść. A teraz zrobimy takie małe muchomorki. Jajko wykorzystam, jajko przepiórcze, więc odcinamy od dołu troszkę i później zrobimy tu jakąś sałatkę z tych resztek. Też wykorzystam ten chrzan, żeby nam się tu przyczepił daszek, znaczy daszek, <laughs> kapelusz. Dobra, trochę tu dam i teraz pomidorek koktajlowy. Tak, wygrzebiemy to, bo to jest za mokre i tu by nam się za bardzo lało, więc tutaj też możemy naładować tego chrzanu. To jest takie precyzyjne wszystko. O. No ale patrzcie, jak to szybko, a patrzcie, jak to fajnie. To fajnie wygląda, a kropki muszą być, nie? Więc tu mam majonez, wykałaczkę i zrobimy kropeczkę. Takich muchomorków zrobimy więcej. Ups. A teraz zrobimy myszkę.
No i tak, myszkę zrobimy. Tak, dobrze. Tu sobie odetniemy od dołu, żeby ona nam stała. O, taka większa myszka. Tutaj natniemy, albo najpierw mam rzodkiewkę, takie cienkie plasterki z rzodkiewki. No i tak, no i patrzcie, jaki to jest pomysł fajny. Możecie to wykorzystać, zrobić dzieciom, jak są niejadki, a jak zobaczą taką piękną myszkę z rzodkiewką, od razu się skuszą i zjedzą. O, jedno ucho, drugie ucho, jedno trochę większe, drugie trochę mniejsze. No i tu oczywiście z pieprzu, albo macie inny pomysł, to możecie... Ale chyba muszę sobie trochę pomóc, co, bo tu jest... O, zrobimy takie wykałaczką troszkę nacięcie, żeby ten pieprz mi bardziej łatwiej się włożył. No i gotowe! Proszę. Gdzie ona nam się tu zmieści? W środku, tu między muchomorka. Jeszcze dorobimy muchomorku, bo przecież to są fajne takie małe jajeczka. No i zobaczcie, jaki pomysł na jajka. Taki akurat dzisiaj Wam sprzedaję. Wypiszcie komentarze, napiszcie mi, jakie Wy macie pomysły na jajka. Pozdrawiam ciasteczkowo, jajeczkowo. Do następnego odcinka.